Cześć, cześć! Zobaczcie, z jaką wspaniałością do Was przychodzę. Jest to recenzja przedpremierowa, gdyż jej premiera będzie dopiero 19 października 2022 roku. Jest to Kamienica pełna marzeń. Jak widzicie, cudownego wydawnictwa Filia. Uwielbiam po prostu ich książki, wszystkie normalnie kocham całym sercem. Autorstwa pani Ewy Formelli. I słuchajcie, no przyznajcie sami, nie ma nic piękniejszego, cudniejszego, śliczniejszego niż zbliżające się święta Bożego Narodzenia. A w tym cudowne książki. Patrzcie, z wielkim drukiem, którymi można się delektować do samego końca. Wiecie co? To była naprawdę taka bardzo magiczna powieść, która potrafiła mnie wzruszyć, poruszyć i to bez względu, czy działy się tutaj rzeczy smutne, czy też wesołe. Naprawdę. Taką jedyną cegiełką, która właśnie w tej pozycji wszystkich złączyła, była taka mała Zosia, taka Zosieńka, zaledwie kilkuletnia, no, która nie stroniła od ciągłego gadulstwa. <laughs> Naprawdę. Ona totalnie tak wszystkich tym rozśmieszała, albo bywało również, że potrafiła troszeczkę irytować, gdyż gadała i gadała jak najęta. A niekiedy to takie zabawne rzeczy, że, no mówię, można się było uśmiać. W ogóle dziewczynka mieszka w jednej kamienicy wraz z mamą, przybranym ojcem, młodszą siostrą i takim pieskiem, którego wiele osób <laughs> uważa przez pomyłkę za człowieka. I słuchajcie, <clears throat> nadejdzie taki dzień, kiedy zauważy w oknie przeciwnej kamienicy starszego pana, który ociera łzy, spoglądając właśnie przez to okienko. I oczywiście z powodu swojej śmiałości będzie wszystkich o niego wypytywała. No, to jest bardzo ciekawa dziewczynka i ona tej sprawy tak nie potrafi zostawić. Następnie historia przeniesie się do naszego właśnie tego starszego pana z kamienicy naprzeciwko i zacznie nam zdradzać jego historię. No i tu przygotujcie chusteczki. Wiecie, w wyniku pewnych zdarzeń do jego mieszkania przeniesie się taka pewna kobieta z chłopcem, który, no nie ukrywajmy, nie będzie z tego za bardzo zadowolony. Ale w międzyczasie poznamy inną starszą panią, której samotne życie bardzo dokucza i powiem Wam, że historia tu każdego z bohaterów będzie naprawdę bardzo, bardzo mocno przejmująca. Oni będą też wspominać osoby, których już z nimi nie ma. I wychodzi na to, że niektórzy będą musieli spędzić te święta samotnie. I na całe szczęście los tutaj zsyła im gadatliwą Zosieńkę, która łapiąc wszystkich za słówka i zabawnie je przemieniając, sprawi, że kamienica być może ponownie zapełni się bardzo dobrymi duszyczkami. Ale przyznajcie sami, czy możliwe jest, żeby bliscy dziewczynki przychylili się do jej pomysłu? Czy naprawdę kilkuletnia, można by powiedzieć, że panienka ma na tyle w sobie dar przekonywania, żeby ktokolwiek w ogóle tutaj posłuchał?
No i co z tym wszystkiego będzie miał wspólnego przypadkowy kurier? I jeszcze jedno pytanie. Dlaczego łabędzie uznawane są za ptaki miłości? No i w sumie, czy obcym wypada piec pierniczki? Jak sądzicie? Słuchajcie, jest to naprawdę przepiękna, kojąca i bardzo, bardzo klimatyczna książka. Ona naprawdę od pierwszych stron dosłownie skradła moje serce. Postacie z prawdziwymi problemami mają zupełnie inne cechy charakteru, wyróżniają się praktycznie wszystkim. Mamy zabawne sytuacje, które mądra osoba będzie potrafiła nam je wytłumaczyć i mamy tutaj też taką dobroć, która właśnie kipi, można by powiedzieć, że co drugiej spotkanej osoby. To jest najpiękniejsza z najpiękniejszych świątecznych pozycji. Bardzo, bardzo mocno Wam ją polecam. Ja wiem, że jest listopad i powinniśmy się smucić, ale no nie da się ukryć, że słuchajcie, no jak się widzi takie książki, to po prostu dobro się robi na sercu. Człowiek już sobie wyobraża, co to będzie za święta. Wiecie, chodzi o to, żeby jak najwięcej w naszym życiu było tych chwil, z których czerpiemy radość, gdzie się cieszymy, bo to też tak naprawdę utrzymuje nasze zdrowie na wysokim poziomie. A kiedy jesteśmy totalnie w nostalgii, kiedy się smucimy, załamujemy, no niestety, ale wtedy wszystkie choroby się nas czepiają. Także słuchajcie, jak najwięcej czytajcie świątecznych książek, takich wspaniałych, klimatycznych, gdzie możecie też sobie wspomnieć swoich rodziców, czy tam swoje rodziny, albo być może nawet i przypomnieć sobie o bliskich, których dawno nie odwiedzaliście. Także ja Wam ją mocno polecam i trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!